Cześć, ja się nazywam Adrian Borowicz, a Ty oglądasz Okiem Fizjo. Bóle kręgosłupa to prawdziwa zmora naszych czasów. Często pacjenci na pierwszej wizycie pytają mnie, czy warto zainwestować 500 zł w rezonans, aby dowiedzieć się czegoś więcej na temat swojego kręgosłupa. Odpowiedź w dzisiejszym materiale. Odpowiedź na to pytanie oczywiście brzmi: to zależy. Najpierw sytuację, kiedy zdecydowanie powinieneś zacząć od rezonansu magnetycznego. Powinieneś zacząć od rezonansu magnetycznego, kiedy wystąpią u Ciebie tak zwane czerwone flagi, czyli kiedy mamy podejrzenie o chorobę nowotworową. Możesz ją podejrzewać, kiedy nagle straciłeś dużą masę ciała bez żadnego powodu, kiedy masz stałe, długie bóle nocne, zdecydowanie zrób rezonans i wyklucz chorobę nowotworową. Następna kwestia to osłabienie siły mięśniowej. Jeśli jest sytuacja, w której rzeczy wypadają Ci z rąk lub nie jesteś w stanie podciągnąć nogi do góry, rób rezonans magnetyczny. Ostatnia kwestia to objawy, które są obukończynowe. Kiedy Twoje objawy promieniowania pojawiają się w obu rękach lub w obu nogach, pracujesz z fizjoterapeutą już przez 2 miesiące, nie widać poprawy, jest to czas na zrobienie rezonansu magnetycznego. Jeżeli nie występują u Ciebie wcześniej wymienione przeze mnie objawy, spokojnie możesz odłożyć decyzję o rezonansie na później. Dlaczego? Rezonans to świetne badanie, w którym zbadasz kondycję swojego krążka stawowego, wyrostków stawowych, więzadeł czy powierzchni stawowych, natomiast ma jedną podstawową wadę. To badanie jest robione statycznie, na leżąco, a większość moich pacjentów ma problemy w momencie, kiedy się porusza, kiedy robi skłon w przód lub wraca z pozycji zgiętej do pozycji wyprostowanej. Następna kwestia jest taka, że nasz kręgosłup po prostu się starzeje. Podobnie jak skóra. Na skórze pojawiają się zmarszczki, tak w naszym krążku stawowym pojawiają się odwodnienia czy mikropęknięcia. I teraz wyobraźmy sobie sytuację. Mamy pacjenta, którego boli kręgosłup. Postanawia zrobić rezonans magnetyczny. Wpisuje swoje wyniki w ulubionego doktora naszych czasów, czyli doktora Google. I tam dowiaduje się, że ma dyskopatię. Nagle w jego oczach pojawia się katastroficzny obraz zniszczonego kręgosłupa. Najnowsze badania pokazują, że tacy pacjenci dochodzą do siebie nawet 8 razy dłużej właśnie przez katastroficzne wizje, które powstały w ich głowach, które niekoniecznie mają cokolwiek wspólnego z prawdą.
Tak więc podsumowując, jeśli pojawiają się u Ciebie objawy czerwonych flag lub Twój stan się nie poprawia, zrób rezonans magnetyczny. Jeśli nie, spokojnie możesz tą decyzję przesunąć w czasie, wykonać fizjoterapię przez okres powiedzmy 2 miesięcy i cieszyć się życiem. Na dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia.